Na ryby z Johnem Wilsonem. Urok jazów. Jak wam się to This podoba? To była rzeka Wensum, ale w chwili obecnej zniknęła pod prawie 3-metrową warstwą brunatnej wody. Trafiliśmy na największą od niepamiętnych czasów letnią powódź. Warunki są bardzo trudne. Miał to być program potokowy, ale wszystko zalane. Nawet nadbrzeżne dzikie kwiaty. Spływa mnóstwo śmieci i zielska. Tyle, że jest tu w brud ryb. się. Nasturcje też się znalazły metr pod wodą. Piękny pęk sitowia, zupełnie niepodobny do zwykłej pałki szerokolistnej, która często jest mylnie brana za sitowie. To prawdziwe można rozpoznać po cebulowatych łodygach. To jest, albo raczej było, jedno z moich ulubionych łowisk. Przykrywa je teraz ponad półtora metra wody. Ale dziś nie da się tu łowić. Można by tu wrócić za parę tygodni, żeby porównać. Tu jest dość interesujący zakątek, głęboka zatoka o powolnym nurcie. Wielu wędkarzy mogłoby tu wprowadzić w błąd, bo jest głęboka na 3 metry, a z tego połowa to lidie wodne. Nie da rady Byliśmy za młynem przy mostku, ale wygląda na to, że jedyna spokojniejsza woda znajduje się w samym rozlewisku. Tam, gdzie mija dom, zwykle jest tam kilkanaście centymetrów, gdzieś pewnie za dwa metry. Ale w najgorszym razie złapiemy parę płoci czy jelców. Wystrzeliłem trochę białych robaków i zmierzyłem głębokość. Jest to około 1,80 m. Mam Waglera 2BB. Spróbujmy z dwiema poczwarkami much. Zabawnie wyglądają te jabłonki całe w jabłkach z pniami na ponad metr w wodzie. Lekko ciągnie po powierzchni. Tam spływa do głównego progu prowadzącego do młyna. Mocno pluska i tworzy malutki prąd wsteczny. Słońce wspaniale świeci. Cudowna pogoda. Podchodzi mała rybka. Znowu. Dwa razy trąciła spławik. Jeżeli takie coś nie chce pójść na lep, to już nie wiem. Pomyślę, że moje poczwarki brzydko pachną. Dziwne, wyjąłem parę płocin, a potem nic. Ławica chyba nie jest zbyt duża. Z początku myślałem, że jest ogromna, ale nie. Wędrują sobie tam, siam. Jeśli zdarzy mi się przeciąć ich trasę, to mam jakieś okazjonalne skubnięcia. Siedzi maleństwo. To mały jelec. Nic sobie. Długo się przekonywały do poczwarek. Przecież już wcześniej nie zanęcałem. To wszystko małe rybki, płocie do ćwierć kilograma, ale jednak poczwarki mógł zdecydowanie wyznaczają granice między rybami 20 centymetrowymi a 5 centymetrowymi, jeśli jest coś w tej przynęcie. Ciąg jest niewielki, ale jak na takiej malce nieźle idą, to płoć. Nie, jelec. Całkiem wymiarowy. Nieczęsto się takie zdarzają. Muszę wsadzić mu palec do gardła, żeby wydostać haczek. Spróbujmy bardziej na lewo, ale nie aż tak. Wiatr ją Myślę, że ławica poszła trochę w górę rzeki, gdzie przedtem zanęcałem. Liczyłem, że poczwargi spłyną z prądem, tak jak i spłyną, ale może one toną szybciej. Te dwa brania miałem na początku przyjazdu, więc teraz się chyba zebrały. Come on, down you come. Any time now is the sort of I would expect them to go. Hello, here we are. Znowu siedzi. We're in again. Top watch. Oh, here's a roach. Może znajdą się tu jeszcze ze dwie dobre płocie. Lubię je wyjmować ręką. Chyba szczepak już ją napoczął. Paskudnie nadgryziona. To te prawa dżungli w naturze. Тома расцянта. Застало трохи плетве. He's left. Splits there where the parts had his belly and it's still so thin there. And look. He's gone back in. Сама прочимата фати. To lepsza sztuka. Żeby mi się nie spiewa. Nie wygląda na płoć. Może lesz albo kleń. W każdym razie jest dzisiejszych najlepsza. Miejmy nadzieję, że nam miejscu szupak po drodze nie chapnie to jest Zastanawiałem się właśnie, czemu dotąd żaden się nie objawił. Gdzie bardzo szybko. Może ściga go szczupak. Spójrzcie, jak otwiera pies. Wyślizgnijmy go. Nie jest duży, około kilograma. Wyjęliśmy parę ryb w tych fatalnych warunkach powodziowych. Teraz obejrzyjmy sobie, jak było tydzień później. Oto rozlewisko, które obławiałem tydzień temu, ale zmiana. Woda już się oczyszcza. Jeszcze trochę za wysoka, jak na sierpień. Zobaczmy to poprzednie miejsce. Uwielbiam wiosłować w kajaku. Powinienem częściej wyprawiać się tak na Wensam. Tam łowiłem przy tym murku, teraz jest to co najmniej metr płycej, bo wtedy wyjmowałem ryby z wody z tamtego trawnika. Bardzo to było poręczne, podbierak był niepotrzebny. Dużo zielska, dlatego nie mogłem zatopić żyłki. Spójrzcie na tę wielką kępę lilii. Próbowałem zatopić żyłkę z maglerem i na wietrze nie chciała zatonąć Pod tymi dwiema jabłonkami łowiłem na jakieś dwa metry głęboko a przedpływankę wypuszczałem wzdłuż tego progu Gdybym wiedział, mógłbym pójść dalej wzdłuż brzegu Sprawdźmy teraz głębokość nie ma nawet 70 centymetrów, a było prawie 2 metry. I brzegi, pnie, drzew, nawet ta droga były pod wodą. Zdumiewające, jaka zmiana może zajść w ciągu tygodnia. Na tym polega urok jazów. Że uważnie studiując rzekę, można wybrać sobie takie łowisko, jakie się chce. W zeszłym tygodniu było powodziowe. W tym spróbujemy normalnego wędkowania w zbiorniku podjazowym. Przywiążemy tu kajak. Poziom wody nadal jest wysoki jak na tę porę roku. O dobre 30 cm ponad normę. Ale jest całkiem przejrzysta. Fala powodziowa zmyła glony. W zimie tylko wąski, przybrzeżny przepływ nadaje się do łowienia. Ale zdarzały mi się lipienie tam, gdzie zniknęła rzęsa i widać ładny, czysty żwir na dnie. Słońce naprawdę wychodzi z zachmur. chmur. Mam nadzieję, że nie prześwietli za bardzo wody. Pamiętacie tę zatokę pełną do trzcin i tużycy, które się teraz wyłoniły. Na no dnie ciągle mnóstwo kapusty. Bardzo mylące łowisko. Są też i stare pniaki. Także nie da się łowić o żadnym porze roku. Te nasturcje też były pod wodą. Ciekawe czy w pułapce są jakieś węgorze. Później sprawdzimy. To nasze łowisko. Woda wali przelewając się przez śluzę. Robi się ciepło, zdejmę skałę. Zamocowałem paternoster z czterema grubymi śrucinami. Kij ma wykręcaną, drgającą szczytówkę. Haczyk dziesiątka. Zacznę od strzępka chleba. Mam w zapasie i białe robaki, i zanęty. Jeśli nic to nie da, ale pokusimy się o coś większego. W takich zbiornikach nie ma jak strzępek chleba. Eliminuję drobnice. Pierwsze parę rzutów tak na wymacanie terenu. Krąd ciągnie porządnie od prawej. Jak wyjdę za daleko, to rozbiję zestaw o ten murek z kamyków. Muszę uważać. Trochę naciągnąć. Ołowie dotarły do dna i już. Właściwie to są ciężarki bezołowiowe. To zabawne. Nie ma żadnej różnicy, czy się łowi ołowianymi, czy nietoksycznymi. W ciągu ostatnich trzech lat niektórzy wędkarze robili straszny raban, że nie dają sobie rady z bezołowiowymi. A przecież nie ma żadnej różnicy. Cudownie się łowi na drgającą szczytówkę w rozlewiskach. Ma się potężne brania. O tak. Myślałem, że to zaczę zielę, ale naprawdę idzie. To nie płocz, musi być leszcz. W tym zbiorniku jest parę olbrzymów. Dostał się w nord. Nie wiem, mogę na razie zrobić. Trochę w bok. Nie chcę. Mam mnóstwo zielska na żyłce. To dobry lecz. Nie gigant, ale ładny. Spójrzcie na to pranie na żyłce. Otwórzmy kabłąk. Wszędzie żyłka, okropność.

I love river bream, have lovely golden Bronzes and then look at that, they've got these lovely purpley blue tail, dorsal and anal fins, they've got this lovely coppery golden flanks, look at that, isn't that a beautiful fish? What? Oh. No. <laughs> Powinienem zostać żonglerem. Wprawdzie woda jest dość czysta, ale jak na sierpień nie jest źle i moglibyśmy jeszcze spuścić jakąś dużą płoć czy leszta mimo słońca. Coś się dzieje. Ciekawe, czy to drobnica. Czy trącanie przez leszcza. Siedzi. Wygląda dobrze. Ależ się płucze. To może być spora płoć. trouble is, you've got to be so Yes, I think it is a big roach as well. I've got so much weed around the line there. Oh, it's a huge one. Oh, look at this. <laughs> Wilson. Oh. oh, that is beautiful. Look at that roach. Oh, <laughs> oh. that's over two pounds. Przepiękna. Look at it. Well, I haven't had a roach from Od wieków nie wyjąłem takiej z rzeki. Nie mogę sobie dać rady z rzęsą na żyłce. Co za ogromna sta płoc. Z tego właśnie słynie Wensum. Chociaż w dzisiejszych czasach rzadko się widuje taki. Ma pewnie z 10 lat. Waży ponad kilogram i ze 4 centymetry grubości. Jestem w pułapce na węgorze. I patrzcie co właśnie znalazłem. Malutkiego raczka. Prześliczne stworzonko. Kiedyś pełno ich było głębsam. Tak jak kraby czy homary, posiadają zdolność odrzucenia jakiejś części ciała. Ale wyhodował sobie maleńkie szczypczyki. Nigdy nie będą równie duże jak do

Mam już parę węgorzy w Podbieraku. Po tej porze roku wędrują i można spotkać je w dwóch jakby postaciach. Obie są użytkowe. To węgorz srebrzysty. Naprawdę wygląda jak pociągnięty srebrem. Mam mnóstwo siły. Nie mogę go utrzymać. Potrafią mocno ukryć. Ten ma śliczny srebrny brzuszek i będzie płynął do Morza Sarkasowego gdzie na dużych głębokościach następuje tarło. Wielu ludzi twierdzi, że potem węgorze giną, ale nikt tego nie wie na pewno. To mniejszy, żółty węgorze. Jest jeszcze grubo za młody na morskie wędrówki. To właśnie poznaje po tym żółtawo-zielonym odcieniu. Zostanie jeszcze w rzece przez parę lat, zanim wyruszy. Zbóżmy je z powrotem. Mieliśmy dziś świetną zabawę z płciami i leszczem. A oto moja krótka amerykańska wędka do spinningu. Wyrzutówka z ciężką wahadłówką. Chcę spróbować u góry tego zbiornika. Nigdy nie wiadomo co się tu złapie. Trudno się zorientować. Nie chciałbym stracić blachy. W takim miejscu można się spodziewać uderzenia całkiem blisko. Już przy samym brzegu jest głęboko. Szytopną ją trochę bardziej. Wyzywam losa, ale nic nie szkodzi. Już nieraz straciłem główkę. Dlaczego to bit. further. i'm chancing providence a bit, but no i'll no, i'll have a go. i've lost lures here before, so i don't want go to do too many. go. Oh, oh, yes, here we are. oh, that go. oh, it's a good fish. Right. go. Oh, be careful with this one. Oh, uh, it. Wilson. Oh, that really is going. Out ah, right. that, just as it was.

Zejdźmy, niżej. Wyjmę rękawice. Zawsze ją noszę w tylnej kieszeni. Wolę nie stracić palców. To duża sztuka. No, chodź. Znowu zwiewał. Bajkowo. Próbuję się przekręcić. Nie wiem, czy chciałbym mieć na tym sprzęcie 10 kg. Mam nadzieję, że się nie wyhaczę. Haczyk ledwo siedzi. Już się zmęczył. No chodź, mam cię. Oh, he's tiring. now he's tiring now. So good fish as well. Dobra ryba. Now come on. Easy does it. Gotcha. Mamcha. <laughs> what about that then? What <laughs> about Oh that was a super of Spanyama a An absolutely super. ma około 7 kilogramów na małej amerykańskiej wyrzutówce znakomity co za kształt wypuśćmy go od razu popuśćmy go od Puszczaj rękę. Oto dlaczego potrzebna jest rękawica. To było mocne. Dobra, ryba. Idzie jak nie wiem. Co to próbuje dostać się pod szluzę? Ciekawe. Czy to następna duża płoć? O! To jest W tym nurcie trzeba bardzo uważać, żeby nie wyrwać haczyka. Tak, to dobra płoć. Ależ zielska. Spójrzcie, jaka olbrzymia. I've got a line and blanket where you Oh, that is a monster. Hello, the hook's come out. No, it hasn't. No, it Put the hook, come out in the net there. Isn't that beautiful? Oh, I think I'll put that one on the Chyba side That's absolutely enormous. Żeby nie robić za dużo zamieszania, waży je w podbieraku. Siatka waży najwyżej pół kilograma, nawet moka. Jest waga. Ustawmy na zarzut. Mniej więcej 1,6 kg. Odliczając 45 dekagramów na siatkę, zostaje nam kilogram 15 dekagramów. three pounds nine ounces so to gigant. a pound for the net that's two pound nine ounces that right that's an absolute Wspaniała. monster an absolute monster look at it isn't that absolutely what <laughs> careful isn't that absolutely glorious Przyjrzyjmy się tej parce razem. Łącznie ważą powyżej 2,5 kilograma. To przeszło moje oczekiwania. Jak na jeden dzień nad na tym polega urok jazów.